Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku mojego cyklu o tajnikach szkolnej matematyki postanowiłem opowiedzieć o pewnej ciekawej nierówności. Mianowicie będzie to nierówność pomiędzy średnią arytmetyczną i geometryczną. Przypomnijmy sobie, niech A, B będą liczbami nieujemnymi, A plus B przez 2 to jest średnia arytmetyczna, natomiast pierwiastek z A razy B to jest średnia geometryczna tych liczb. Wyjdźmy od takiej oczywistej nierówności, mówiącej, że pierwiastek z A minus pierwiastek z B, taka różnica podniesiona do kwadratu, jest nieujemna. No jest to nierówność ewidentnie prawdziwa, dlatego że kwadrat każdej liczby jest liczbą nieujemną. Więc to jest prawda. I zobaczmy, czemu ta nierówność jest równoważna. Podnieśmy do kwadratu, stosując wzór skróconego mnożenia, mianowicie kwadrat pierwszego wyrażenia, czyli a, plus kwadrat drugiego wyrażenia, czyli b, minus podwojony iloczyn 2 razy pierwiastek z a razy b jest większe lub równe od zera. No przenieśmy teraz na drugą stronę, czyli a plus b jest większe lub równe od dwóch pierwiastków z ab. Podzielmy obie strony przez 2, otrzymując a plus b przez 2 jest większe lub równe jak pierwiastek z ab. No więc jest to właśnie ta nierówność między średnią arytmetyczną a geometryczną, nierówność AG. Taką nazwę zyskała sobie tego rodzaju nierówność. Spróbujmy jeszcze zastanowić się, kiedy w tej nierówności zachodzi równość. Mianowicie nierówność między średnią arytmetyczną a geometryczną, czyli ta ostatnia, jest równoważna tej nierówności, od której wyszliśmy. Wobec tego równość zachodzi wtedy i tylko wtedy, gdy pierwiastek z a minus pierwiastek z b do kwadratu równa się 0, co jest równoważne temu, że pierwiastek z a równa się pierwiastek z b, czyli a równa się b.
Także możemy teraz zapisać wniosek z naszych rozważań w postaci twierdzenia o nierówności między średnią arytmetyczną i geometryczną. Jeśli a i b są liczbami nieujemnymi, to a plus b przez 2, czyli średnia arytmetyczna, jest większa lub równa od średniej geometrycznej, czyli od pierwiastka z AB. Ponadto równość zachodzi wtedy i tylko wtedy, gdy a jest równe b. Tego rodzaju nierówność ma bardzo dużo zastosowań, a w szczególności można ją użyć w zadaniach optymalizacyjnych. Zróbmy przykładowo takie zadanie. Wyznacz wymiary prostokąta o polu na przykład 16 cm kwadratowych, który ma najkrótszy obwód. No może rozpocznę od zrobienia rysunku. Mamy jakiś prostokąt o polu 16 cm kwadratowych. Niech jego boki będą miały długości x i y. Siłą rzeczy x, y są większe od zera. Wiemy, że pole takiego prostokąta jest 16, czyli wiemy, że x razy y równa się 16, oczywiście centymetrów kwadratowych, a x, y mierzymy w centymetrach. Wobec tego y równa się 16 przez x. Zminimalizujmy połowę obwodu. Połowa obwodu to wobec tego x plus drugi bok y, czyli 16 przez x. Cały obwód to dwa razy tyle. No ale jeśli zminimalizujemy połowę obwodu, to również zminimalizujemy cały obwód. Wobec tego zminimalizujemy to wyrażenie. Matematycy często w ten sposób zapisują zadanie minimalizacji odpowiedniego wyrażenia, odpowiedniej funkcji. Więc ten zapis oznacza, że należy zminimalizować wyrażenie postaci x plus 16 przez x, oczywiście wiedząc, że x jest większe od zera. No i czas na wykorzystanie nierówności między średnią arytmetyczną a geometryczną. Z nierówności między średnią arytmetyczną a geometryczną, czyli AG, x plus 16 przez x podzielone przez 2 jest większe lub równe od średniej geometrycznej, czyli pierwiastek x razy 16 przez x. X się upraszcza, pierwiastek z 16 to jest 4. A zatem ta nasza połowa obwodu x plus 16 przez x jest większa lub równa od 8. Pomnożyliśmy obie strony tej nierówności przez 2. No i równość zachodzi wtedy, kiedy oba składniki, obie liczby po lewej stronie są sobie równe. No więc równość zachodzi, jeśli x równa się 16 przez x. No to szybciutko możemy rozwiązać takie równanie. Po pomnożeniu przez x mamy x kwadrat równe 16, a że x jest dodatnie, to otrzymujemy rozwiązanie x równe 4, bo x jest większe od zera, czyli drugie rozwiązanie x równe minus 4 nam w naturalny sposób odpada. No to wobec tego wymiary prostokąta x równa się 4, y równa się, no też 4. 16 przez 4 to jest 4. Wobec tego ten prostokąt jest kwadratem. Odpowiedź. Szukany prostokąt jest kwadratem. O boku 4 cm. To tyle, jeśli chodzi o treść tego odcinka mojego cyklu Tajniki Szkolnej Matematyki. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i zapraszam do polubiania mojego kanału, do oglądania wszystkich filmów w nim zawartych, jak również do czytania mojego bloga Być matematykiem. No, z okazji nadchodzących świąt Wielkiej Nocy życzę wszystkim pogodnych, zdrowych i wesołych świąt i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.